Siema, jestem Marek. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prestiżowy sposób obchodzić Halloween. Zapraszam do oglądania. To, co mam na sobie, to wcale nie jest przebranie na Halloween. Po prostu jestem po stosunku z dziewicą i zwyczajnie nie chciało mi się przebierać. Jednakże myślę, że strój idealnie wpasowuje się w klimat filmu. Teraz przejdźmy do poradnika. Główną atrakcją dla dzieci podczas tego święta jest zbieranie cukierków. Ja preferuję rozdawanie dzieciom dolarów. Dzięki temu pokażemy swoją klasę. Prawda, że powiedzenie dolar albo psikus brzmi bardziej prestiżowo? A jeżeli już chcecie odwiedzać domy po dolary lub cukierki, sugeruję jechać własnym samochodem. Warto także przystroić dom ozdobami, aby zupełnie bezsensownie wydać pieniądze. Prawda, że lubicie zapach pieniędzy? Ja go uwielbiam. Pokażę Wam, jak przygotować prestiżową świeczkę, która jednocześnie będzie ozdobą, a zapach pieniędzy będzie utrzymywał się w domu przez kilka godzin. Najpierw zwijamy banknot w rulonik i oklejamy taśmą, aby finalnie wyglądał tak. Wlewamy trochę wosku, aby utrzymać banknot w takiej pozycji. Kiedy pierwsza warstwa wosku zastygnie, robimy kolejną, aby stworzyć świeczkę. Możemy ją wykorzystać na przykład w dyni. Kolejnym elementem Halloween jest przebranie. Ubrani w ten sposób będziecie w stanie wystraszyć każdego. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Koniecznie zostawcie subskrypcję. Jeżeli chcecie wygrać Samsunga S osiem, koniecznie zobaczcie test wytrzymałościowy, w którym zorganizowałem konkurs. Nie zapomnijcie także o łapce oraz komentarzu. Do zobaczenia.